Rozmowy wewnętrzne. Podcast o świadomości i rozwoju, prowadzony przez Olgę Butkiewicz.
I Ewę Wrotek. Wiele nas dzieli, ale jeszcze więcej łączy.
Dwa pokolenia i dwa punkty widzenia.
Nigdy nie wiemy, kiedy nas oświeci, że coś, nad czym się zastanawiamy, mamy z jakąś rzeczą problem, ona jest pod naszym nosem. O, pamiętamy o niej cały czas, ale nie umiemy połączyć kropek. Ja miałam coś takiego, że bardzo mnie irytowało, reagowałam zawsze złością, a jeżeli chodziło o osoby, które cenię czy są dla mnie ważne, to nawet aż moje ciało reagowało złością, gdy ktoś mówił źle lub krytykował. A przecież miał do tego prawo, tak? Bo skoro dajemy prawo innym do bycia takimi, jaki, jak wybrali, takimi, jacy chcą być, to nawet jeżeli się z tym nie zgadzamy, to równie dobrze ktoś, kto się nieodpowiednio wyraża o innych, nie powinno mnie to ruszać, tak? Skoro mnie ruszało, znaczy mnie dotyczy. Jakąś strunę we mnie porusza, która, która coś mi pokazuje. Coś, co mam niezintegrowane, nie, nieukochane, nieprzepracowane po prostu, tak? I okazało się, że to było właśnie na wierzchu. To było coś, o czym zawsze pamiętałam. Kiedyś w dzieciństwie bliska mi osoba miała taki krytyczny stosunek do innych. Wszyscy nie tacy, każdy coś tam źle zrobił, wszystkie sytuacje nieodpowiednie, no wszystko było na nie. I denerwowało mnie to strasznie, ale że byłam taką bardzo potulną dziewczynką, to nie, będąc dzieckiem nie stawałam w obronie tych sytuacji, tych ludzi. No, jako nastolatka też niekoniecznie, nieraz tak, ale nie stawałam za nimi.
No ale to też, ale to nie była twoja odpowiedzialność, żeby stawać w obronie.
Słucham? Tak, tylko że jak patrząc głębiej, to ja nie stawałam za nimi, automatycznie nie stając za sobą. Bo zobacz, skoro inni są nami wypchniętymi na zewnątrz, skoro rusza nas coś, co ktoś robi komuś, to znaczy, że to też nas dotyczy.
No tak, ale jest inna historia, kiedy jesteś świadomą, dorosłą osobą, a kiedy jesteś nastolatką czy dzieckiem.
I jeżeli ta osoba, która ciągle wszystko krytykuje i ma u ciebie autorytet, no trudno jest się przeciwstawić czemuś takiemu, prawda? Zwłaszcza, że od tej osoby powiedzmy gdzieś tam zależy twoje przetrwanie na takim najprostszym poziomie, prawda?
Tak, dokładnie masz rację. Tylko patrząc teraz z perspektywy osoby świadomej, wiem, dlaczego dziś te rzeczy mnie jeszcze dotykają i w jakim kierunku myśleć, że to chodzi o stawanie za sobą, za innymi po drodze, ale generalnie w, w efekcie za sobą.
Mhm.
Dlatego o tym mówię, bo masz rację, oczywiście, że będąc dzieckiem i nawet nastolatką, nawet piętnaście lat temu jako osoba nieświadoma, nie miałam o tym pojęcia, tak?
No tak.
Tylko teraz mówię, ja cały czas przecież pamiętałam o tym, że te sytuacje były takie, że tak się działo. Teraz mnie to wkurzało od lat i nie łączyłam kropek. Dopiero coś musiało, coś się zadziało takiego, nawet, nawet nie pamiętam co, że jak ten pomysłowy Dobromir tą, tą kulką w głowę dostałam. Wow, no przecież to takie proste.
Mm. To ogólnie nie było coś wielkiego, <laughs> to co się wydarzyło, z tego co pamiętam, tylko po prostu taki nagły aha moment, który sprawił, że spadły ci klapki z oczu.
Tak, dokładnie tak, ale żeby takie coś się właśnie, żeby te klapki spadły, w wielu wypadkach to nie potrzeba spektakularnych rzeczy. To wystarczy jedno słowo, to jest, to nawet może być coś, co jest kompletnie niezwiązane z tematem. Nigdy nie wiemy, co jest z czym powiązane, co, co odsłoni nam co, tak? I, i, i dlatego warto być uważnym.
Mhm. Mhm. Tak.
I żeby było jasne, ja nikogo nie osądzam, nikogo nie oceniam, po prostu stwierdzam, że tak kiedyś było. Każdy daje innym to, co potrafi, to, co może, to, co ma, co to, co sam dostał.
Mhm.
Dlatego, dlatego cieszę się, że teraz mamy inną świadomość.
No, ale po części też wybrałaś sobie mm, tą relację i wybrałaś sobie te doświadczenia, tak, z poziomu duszy. Mm, ale też tak jak mówiłaś o tym, to zaczęło mnie zastanawiać, że no okej, czy to też przypadkiem nie jest w pewnym sensie lustro, ale w kontekście takim, gdzie ty siebie krytykujesz, gdzie ty um, w sobie robisz takie uwagi, skoro tak to cię rusza na zewnątrz.
Kiedyś mogło tak być, ale w tej chwili to już dotyczyło zupełnie innej rzeczy.
Mhm.
Ale teoretycznie też może być taka sytuacja, że jak takie rzeczy kogoś ruszają, to może być to, że sam siebie krytykuje, sam, sam siebie nie szanuje. To prawda.
Hmm. I w sumie to jest ciekawe, bo jak spojrzymy na to właśnie szerzej, to wychodzi, że mm, powielająca się, powielająca się historia w dniu teraźniejszym, jakby w teraźniejszości, przenosiła twoje ciało i twój system nerwowy do przeszłości, w której bardzo przez to cierpiałaś i które, jakby w której to cię bardzo dręczyło. Dlatego mimo, że teraz jesteś świadomą osobą, to w dzisiaj to dalej gdzieś tam cię triggerowało, prawda? Ale to właśnie dlatego, że ciało pamięta, że system nerwowy pamięta.
I dlatego jest takie ważne, żeby w cudzysłowie rozprawić się z tą przeszłością, to znaczy mm, pozwolić sobie uwolnić te emocje z przeszłości, zabrać emocje z przeszłości. Bo oczywiście, że nie zapomnimy pewnych rzeczy. Przeszłość też jest po to, żeby nam dawać jakieś doświadczenie, ale dopóki nasze emocje tkwią w przeszłości, to zawsze będziemy to przeżywać i zawsze nasze ciało będzie reagować. Dlatego warto zrobić z tym porządek, z, pozwolić tym emocjom, uwolnić je i pozwolić im przepłynąć.
Mhm. Mhm. Tak. Warto rozprawić się z tą przeszłością, tak jak mówisz, ale mm, też jak obserwujemy siebie i swoje reakcje, to właśnie warto obserwować, skąd pochodzą te historie, te nasze triggery, bo to często się zdarza, że coś nas triggeruje, a my nawet nie wiemy dlaczego. I to właśnie dlatego, że mogło wydarzyć się w przeszłości i nasze ciało na samą, jakby na same wspomnienie e, zaciska się. Nie jest w stanie tego jakby puścić, a my na przykład nie wiemy, dlaczego nagle zaczynamy krzyczeć na partnera albo dlaczego nagle um, przyjmujemy pozycję obronną, bo ktoś coś powiedział i to jest, są właśnie te mechanizmy, które nam się mm, wtłaczają i jakby przez całe życie. I gdy nie patrzymy na nie świadomie, gdy nie rozpoznajemy ich, to nie możemy ich zmienić. Także bardzo tutaj pomocne jest w takich sytuacjach obserwowanie tego, co się wydarza, obserwowanie tego, co, mm, co nas zapala w tym negatywnym kontekście, co nas e, triggeruje, gdzie nagle się robi napięcie, nerwowość, e, pozycja obronna, gdzie system nerwowy przełącza się w, na tryb walcz lub uciekaj. I właśnie wtedy wziąć krok w tył, zrobić krok w tył i spojrzeć na siebie z czułością, miłością. Okej, widzę to, Widzę, co się dzieje i skąd się to pojawia. Dlaczego? Co... Um,
Odpowiedź może przyjść dość szybko, a może, może będzie trzeba na nią trochę poczekać. Musimy tu mieć cierpliwość,
tak, to nie jest tak, że tak, to nie jest tak, że od razu to wszystko wy, wywali, ale no właśnie, wiecie, te rzeczy nie dzieją się bez powodu, tak, zawsze jest przyczyna, zawsze jest coś, co, co się działo kiedyś. I zazwyczaj to właśnie wychodzi z dzieciństwa, czy tam z okresu dojrzewania, kiedy nie mieliśmy poczucia bezpieczeństwa, kiedy nasz system nerwowy czuł ciągłe zagrożenie. Um, no i potem to się przejawia w dorosłości, mimo że możemy się czuć bezpiecznie, może być wszystko okej, to pewne historie znowu wracają, um, nie wracają, wracają nas, <laughs> nie, to chyba nie jest po polsku, przerzucają nas do przeszłości i aktywują właśnie te małe ranki dziecięce.
które jak tak trwają latami, to się robią dużymi ranami, ale, ale można sobie z tym poradzić. Właśnie jedną z metod jest rozmowa z wewnętrznym dzieckiem, zaopiekowanie się nim.
Tak.
I bardzo skuteczną, bardzo skuteczna metoda.
Mhm. Inną metodą są afirmacje, które czyszczą nasze programy, które, <laughs> które są wtłoczone właśnie na tą kartkę, którą jesteśmy, gdy się rodzimy i pozwalają zakodować inne historie.
Tak, afirmacje są bardzo skuteczne.
Hmm. Tylko odpowiednio aha, e, robione.
I teraz może z drugiej strony, nie wiem, czy to mogę nazwać ciągłością tego tematu, ale mnie to się jakoś łączy i kojarzy. Z drugiej strony, teraz jesteśmy osobami świadomymi, ale wielu z nas w dalszym ciągu odmawia innym prawa do, tak jak ja to miałam z tym, do swojego zdania, do, do niebudzenia się, do spania w dalszym ciągu. Ale przecież wszyscy mamy prawo żyć tak, jak, tak jak wybraliśmy, tak jak pozwala nam nasza świadomość. I rozmyślałam sobie nad tym tematem, bo słychać nieraz idioci nie, obu-, nie, nie myślą, a przecież można tak. Ale nie muszą, nie muszą myśleć tak jak ty. Myślę sobie, według, w, w energiach wszyscy jesteśmy sobie równi. Jedyny wyjątek stanowią rodzice, którzy są zawsze energetycznie nad dziećmi. Poza tym wszyscy jesteśmy równi. Bez względu na to, w którym miejscu drogi jesteśmy, na jakim etapie własnego rozwoju. Ale jesteśmy sobie wszyscy równi. A takie mówienie sobie, ale przecież oni mogą to zrobić, bo to można tak, jest stawianiem się wyżej od innych.
Bo ja to wiem, ja, ja to robię, przecież gdybyś chciał, to byś mógł. Oni gdyby chcieli, to by mogli. No nie. No nie, bo tak wybrali.
Mm.
I naszym, że tak powiem, zakichanym obowiązkiem jest uszanować to. I wciąż się tego uczymy.
Mm.
Jedni szybciej, drudzy wolniej, ale wciąż jesteśmy w drodze, jeżeli chodzi o stuprocentowe zaakceptowanie takich rzeczy. Co myślisz?
Mm, tak, ja w ogóle o tym to miałam bardzo dużą rozkminę jakiś czas tem-, czas temu, kiedy wybuchła w internecie gównoburza jakaś tam. Ja nie wiem, mm, czy tutaj o tym mówiłam, chyba nie. Mm, ja w każdym razie nie dołączam się do gównoburz i nie, nie zasilam tego, bo jakby szkoda mi czasu, energii, wolę się skupić na innych rzeczach, wolę działać um, jakby z poziomu serca i robić dobro, a nie linczować kogoś na Instagramie i się śmiać. No nie wiem, no jakby nieważne. W każdym razie mm, właśnie pojawiła się fala osób, które mówiły, że ktoś tam coś tam jakieś warsztaty robi i robi je źle, oszukuje i to jest złe, a ludzie się zadłużają, bla, bla, bla. No i jakby hello, tak było, jest i będzie, że będą ludzie, którzy robią słabe warsztaty i biorą za to bardzo dużo pieniędzy. Z jakiegoś powodu ludzie za nimi idą i w pewnym sensie ten, ci ludzie, którzy idą za tym w cudzysłowie złym wyborem, to są ludzie dorośli, świadomi i podejmują decyzje z takiego poziomu, jakby, który na ten moment jest dla nich dostępny, prawda? Więc decydują, a wybierają dla siebie tak, jak uważają, że jest najlepiej. No i jakby takie postawianie się w pozycji, że to nie jest dobre, to jest jakieś tam skrzywdzące, to jest jakby mówienie tego z pozycji właśnie piedestału, czyli bycia wyżej i stawania, stawa, stawania w roli nawet takiego zbawiciela, który wie lepiej, co jest dla was dobre. Ja wiem lepiej, że to ci zrobi krzywdę. No, nie wiesz. Możesz uważać, że to jest za drogie, że to jest słabe, że to jest kiepskie, ale każda jednostka ma swoją drogę. Każda jednostka może wydawać pieniądze na to, na co chce wydawać. Każda jednostka może wchodzić w największe bagno, jakie chce wejść, bo uwaga, nie nam sądzić, co dla kogo dobre, nie nam sądzić, co, jakby nawet inaczej, nie nam wiedzieć, co ta dusza sobie wybrała do doświadczenia. A trzy, czasem trzeba dostać po dupie.
Właśnie taka postawa zaprzecza temu, co mnóstwo ludzi też głosi, i ja na przykład się z tym zgadzam, ty też, że wszystko, co się wydarza w naszym życiu, jest potrzebne i wydarza się po coś. Gdyby nie miało się wydarzyć, to by się nie wydarzyło.
Totalnie. I też myślałam sobie akurat o tym wczoraj, że mm, jestem wdzięczna. Naprawdę jestem wdzięczna za wszystkie po prostu dramaty, które się rozegrały w moim życiu. Za wszystkie um, łzy, za wszystkie złamane serca, za wszystkie po prostu rzeczy, z których myślałam, że się nie podniosę, a które mnie bolały. Może inaczej, wiedziałam, że się podniosę, ale tak bolały, że nie chciało mi się wstawać przez dwa tygodnie. I szczerze mówiąc, gdybym miała cofnąć czas, gdybym mogła cofnąć czas i ich uniknąć, to bym w ogóle tego nie chciała zrobić.
Bo one ci pomogły wzrastać. To one, takie wydarzenia odpchają nas do przodu.
Też. No, ale wtedy też nie byłabym tu, gdzie jestem, w miejscu, w którym tak, naprawdę czuję, że rozkwitam, że jestem na swojej drodze i o, to tak jak w tym śnie, o którym opowiadałam, tak?
No właśnie o tym mówię.
Że mój były powiedział mi w śnie, że on to zrobił dla mnie, żebym poszła do przodu, że, że się rozstaliśmy, um, żebym poszła do przodu i tak faktycznie jest. Jak spojrzysz na to z takiego szerszego poziomu, to wszyscy robią te nawet w cudzysłowie złe rzeczy dla nas, tak? O tym już mówiłyśmy w innym odcinku.
Ale nigdy za dużo przypomnieć.
Tak, ale faktycznie no, każdy ma swoją drogę, swój wybór i moim zdaniem, oczywiście tak jeszcze nie jest, ale jeszcze, to powinno wyglądać tak, że ja idę swoją ścieżką, ty idziesz swoją i dopóki ty mnie nie zapytasz o moje zdanie, czy o moją radę, czy o moją opinię, to nic mi do tego, bo ja mam swoje życie, swoją ścieżkę, którą się zajmuję, w którą wkładam energię i nie chcę jej oddawać na zewnątrz na jakieś kłótnie. Na przykład mnie dalej zadziwia, że ludzie w internecie potrafią znaleźć czas, aby iść na jakiś profil i chęć, aby iść na jakiś profil i skomentować jakieś po prostu bzdury, tylko po to, żeby wbić komuś szpilę, albo idą skrytykować coś, albo tak, wiesz, chamsko.
I chęć. Hmm.
I mam takie, serio? W tym czasie możesz zrobić tyle fajnych rzeczy dla siebie. To raz. Dwa, możesz... Um, no w sumie tutaj dobry przykład, tak jak ja miałam z historię z jedną dziewczyną, która no po prostu zjechała mnie w internecie, trochę moim zdaniem niesłusznie, bo mm, no jakby nieważne, nie wchodząc w, szczegół- w szczegóły, e, poświęciła trzy dni, aby komentować pewne rzeczy. E, wdała się w dyskusję z dwiema dziewczynami i wszystkich po kolei obrażała, dalej broniąc swojej racji.
Zamiast na przykład, nie wiem, napisać zwykły komentarz, hej, a słuchaj, może spójrz na to z tej strony, albo do mnie wiadomość prywatną, czy cokolwiek, że żeby wyniknęła z tego jakaś konstruktywna dyskusja, a nie ostracyzm z jej strony, to ona poświęciła trzy dni na to. Zamiast na przykład zrobić post o tym, pokazać, że to no, można na to spojrzeć z innej strony, do, doedukować ludzi. Um, albo, nie wiem, zająć się czymś innym, napisać artykuł. Jakby jest tyle możliwości, a ludzie dalej wybierają walkę, najeżdżanie na kogoś i ciśnięcie, gdzie no, wydawałoby się, że no, większość osób już kuma, że to nie chodzi o walkę.
Wyrażenia sw- mhm. Czy większość, to ja nie wiem.
No ja tak lubię myśleć. <laughs>
No to bardzo dobrze, ja też tak myślę. I to ta myśl mi się bardzo podoba, ale no tak rzeczywiście to. Tylko że jak skoro energia podąża za uwagą, to myślmy tak po prostu. Zrealizują się te myśli.
Dokładnie.
I ale to, co mówisz, to jest bardzo słuszne, bo ja no kiedyś też taka byłam. A właśnie, że źle myślisz, bo to jest inaczej. W tej chwili, jak coś mi się...
Ja ci udowodnię
Ja, o, ja ci udowodnię, to tak, bardzo, bardzo.
swoją rację.
Ale w tej chwili z wieloma rzeczami się nie zgadzam, bo nie zgadzam się, bo ja inaczej myślę, ale to nie jest powód, żeby krytykować tego człowieka. Ostatnio rozmawiałam z dziewczyną, pisałyśmy na priv. Totalnie się różnimy w swoich poglądach, ale to była tak piękna rozmowa, tak z takim szacunkiem, że żadna, ani nie próbowałyśmy się przekonywać i każda została przy swoim zdaniu, ale z, z szacunkiem zostałyśmy jedna do drugiej. Przedstawiłyśmy sobie swoje, swoje podejście i tyle.
Mhm.
Nikt nikogo nie, nie ma prawa namawiać, czy lżeć, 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 czy wyzywać, bo on inaczej myśli.
Nie.
To jest nasz zakichany, nie nasz zakichany interes. I takie metody, którą tutaj jedną wymieniłaś, że pisać post na ten temat, często tak robię, jak się z czymś nie zgadzam, to po prostu piszę na, na ten temat post, bo mam prawo wyrazić swoje zdanie, moją prawdę, ale moja prawda nie może obrażać kogoś i nie może, nie mogę komuś robić tym krzywdy.
Mm-mm. My, myślę, że inaczej. Twoja prawda może być twoja, ale ona nijak ma się do innych.
To jest inna sprawa, tak?
Bo weźmy pod uwagę, że Ile oczu, tyle punktów widzenia. Każdy tak naprawdę ma swój własny wszechświat. Każdy widzi to, co chce widzieć. I nawet dosłownie, tak, czasem idziemy z kimś tą samą trasą i ty zauważysz jedno, a ta osoba zauważy drugie i jeżeli ty tego nie widzisz, to nie ma tego w twojej świadomości, prawda? Więc siłą rzeczy mamy różne opinie, mamy różne zdania, mamy różne prawdy, ale jednak dużo <laughs> lepiej się żyje, dużo łatwiej się żyje, kiedy mamy tego świadomość, że moja prawda jest moja, twoja jest twoja i wolę się skupić na mojej, na budowaniu mojego świata, na rozwijaniu siebie, niż chodzić na przykład po internecie i walczyć.
Dokładnie tak. Ale najciekawsze w tym wszystkim jest to, że i twoja prawda, i moja prawda, i każda inna prawda jest prawdziwa i pozostanie prawdziwa do momentu, gdy ta osoba w nią wierzy.
Mm.
Ale to zawsze moja prawda jest najmojsza, a twoja najtwojsza. I tak będzie.
Mhm. Tak.
I to jest, to jest niesamowicie rewelacyjne moim zdaniem.
Fenomenalne.
Mhm. Fenomenalne.
Bo, bo to otwiera też nas jakby te rozmowy z innymi, mm, otwieranie się na różne punkty widzenia poszerza nasz horyzont, poszerza nasze postrzeganie i sprawia, że możemy potem dostosowywać te swoje poglądy do jakichś nowych racji, do jakichś nowych prawd i tym samym zmieniać się, ewoluować, podnosić.
O tak, to jest to słowo.
Przecież pięć lat temu nie myślałaś tak, jak teraz myślisz, prawda? Miałaś inne prawdy, którymi się kierowałaś, teraz masz inne. Jesteś inną osobą.
A za pięć lat będę miała jeszcze inne.
No właśnie. I to jest ekstra.
Tak. Tak, to jest mhm, osoby zamknięte. Mhm, cały czas w tą samą stronę idą, cały czas. Bo ja to robię w ten sposób, to ty też masz robić w ten sposób, bo to jest jedyny dobry sposób.
A ja m-
A to nieważne,
moim zdaniem one nie, nie idą, one stoją w miejscu.
jak stoją w miejscu, to się cofają.
Mm.
Ale to jest nieważne, że, że w zasadzie to nawet nie wiedzą, dlaczego ten ich sposób jest najlepszy. Nie wiem, czy my już opowiadałyśmy tą historię. Uważam, że ona fajnie to obrazuje, te zatwardziałe poglądy, które nie wiadomo skąd się wzięły. No nie wszystkie, na pewno nie wszystkie, ale część nie wiadomo nawet skąd się wzię-, skąd się wzięła, a nie mają żadnego e, ugruntowania w rzeczywistości, żadnego uzasadnienia. Kiedyś w jakiejś rodzinie był przepis na szynkę pieczoną i pyta matka córki: mamuś, dlaczego trzeba ciągle, czemu trzeba w tym, w tej szynce obcinać brzegi? Nie wiem, dzieciaku, zapytaj się babci, bo ja przepis mam od babci. Poszła do babci, babcia też nie wie, poszła do prababci. A prababcia mówi: dzieciaku, bo ja miałam garnek za mały.
I wiele takich przekonań właśnie, takich rzeczy, masz to robić w ten sposób, a nie w inny, bo to jest jedyny właściwy, jest właśnie w taki sposób zasadniony, bo ktoś, kto to pierwszy raz zrobił, to po prostu tak było mu wygodnie.
Mm. Tak, w ogóle też tutaj, co mi przychodzi w tym, to jakby te wszystkie nasze prawdy to też są tylko koncepcje. O tym warto pamiętać, że one nie są wyryte w kamieniu i one się zmieniają. To są koncepcje, w które my po prostu wierzymy, które nam są teraz potrzebne, które są dla nas wygodne.
Z obecnej perspektywy.
Tak. I warto też te koncepcje często podważać mimo wszystko. Okej, dobra, wierzę, że jest tak i tak, a może jest zupełnie inaczej. I na przykład taką koncepcją jest to, że świat jest niebezpieczny i zły i my musimy walczyć o swoje. No a co jeżeli tak nie jest? A co jeżeli wszechświat jest otwarty? Ma ci sa- ma dla ciebie dużo, ma dużo do zaoferowania i tylko czeka, aż wyjdziesz ze strachu i wejdziesz w odwagę, aby podążać za swoimi marzeniami.
Pamiętasz, co ostatnio rozma- o czym ostatnio rozmawiałyśmy?
Mm?
A mówię do Olgi, bo powiem to naszym słuchaczom, mówię do Olgi, zobacz, niektórzy mówią, że ludzie są wredni. Ja nie spotykam takich ludzi.
Mhm.
I pytam się, ona mówi, no tak. Ja mówię, a ty wiesz, że ludzie są wredni? Ona mówi, nie słyszałam. Ale skąd wiesz? Ona mówi, nie wiem, ja tylko to wiem od innych. I tak wiele jest takich rzeczy, że sobie powtarzamy jakieś sytuacje, bo wiemy od innych. Osobiście nas to nie spotkało. Ale mówimy, bo ktoś powiedział, bo Antkowego szwagra zięć powiedział, że ktoś tam coś tam. I my dalej uważamy, że jakaś sytuacja jest, którą, której osobiście nawet nie przeżyliśmy.
Mm. Mm. Ale też właśnie to jest kolejna koncepcja, nie? Że ludzie są wredni. W życiu, w życiu bym tak nie powiedziała. Ja, ja spotykam samych uczynnych, miłych ludzi. Dzisiaj wchodziłam <laughs> do, do budynku z monsterą, taką dosyć dużą i dwiema siatami po, po, na ramionach. I drzwi są wąskie, bardzo wąskie. I szła za mną pani. No i <laughs> musiała poczekać, ja musiałam się tam przecisnąć z, tą, z tym kwiatkiem i <laughs> zahaczyłam się torebką o klamkę. Klasycznie, nie? I pani mówi, proszę, proszę poczekać, ja już panią tutaj od, odhaczę. No dobrze, dobrze, ale uratowałam pani życie, co ja mówię, no bardzo dziękuję. I, i, i to są sytuacje, które mnie spotykają, tak, że, że ktoś mi pomoże w czymś tam, albo widzę jak w, nawet ostatnio zauważyłam, jak w autobusach Yy, na przykład jakieś babcie pytają się, a gdzie trzeba wysiąść, żeby dojść tu i tu? I ktoś im zawsze odpowie. To jest piękne, właśnie to raczej potwierdza to, że ludzie są uczynni, mili i chętni do pomocy, jeżeli im się mm, da okazję do tego.
Tak, jeżeli im się na to pozwoli.
Mm.
Ja jedną z takich najbardziej ujmujących mnie sytuacji miałam ostatnio, jak podróżowałam, to moje walizki zawsze ciężkie. I na dworcu po schodach miałam wejść i pierwszy raz w życiu, bo pomagało mi wielu mężczyzn z walizkami, ale pierwszy raz w życiu podszedł mężczyzna, on się mnie nie pytał, on mi po prostu oznajmił, ja pani tą walizkę wniosę. Wziął, zaniósł, poszedł. To było takie, to było takie męskie, powiem.
Hmm.
Ale <clears throat> właśnie takie inne, nie pytał, tylko zrobił, bo tak zadecydował.
No. Tak.
Ale z drugiej strony, skoro ludzie są naszym lustrem, spotykamy takich ludzi, jacy sami jesteśmy, tak?
Tak. Dokładnie. Dlatego myślę, że dobrym podsumowaniem tego jest po prostu bądź sobą, skupiaj się na sobie, ale w otwartości na innych i pozwól innym iść swoją własną ścieżką i nie wymuszaj swoich prawd na innych ludziach, bo one niekoniecznie są dobre.
Tak. Pozwól sobie być sobą, a innym innymi.
W odcinku wspominałyśmy o afirmacjach. Jeżeli zainteresował Cię ten temat, to zapraszamy Cię do sprawdzenia naszego przewodnika po afirmacjach. Specjalnie dla Was stworzyłyśmy kurs, który przeprowadzi Cię przez to, jak afirmować. Znajdziesz tam nagrania audio, medytację i listę z afirmacjami. Przeprowadzimy Cię krok po kroku, pokazując wszystko, co jest ważne, wszystko, co jest istotne i pomijając rzeczy, które tak naprawdę nie mają znaczenia. Serdecznie zapraszamy. Zajrzyj do sklep kropka olga b kropka yoga przez Y.
Dziękujemy za wysłuchanie kolejnego odcinka Rozmów Wewnętrznych.
Będziemy wdzięczne, jeżeli podzielisz się tym podcastem ze znajomymi i zasubskrybujesz nasz kanał. Cieszymy się, że z nami jesteś.
Do usłyszenia za tydzień.